Witam Was, moi drodzy, w dzisiejszym odcinku gramy drugi raz, moi drodzy, to jest drugi odcinek z Roblox, drugi odcinek z Grow a Garden, musiał być Grow a Garden, ponieważ od ostatniego odcinka się tu mega dużo zmieniło, przyszło mega dużo roślin, nie tylko przyszło dużo roślin, ale też odeszło. Zaraz Wam powiem wszystko, co tu się wydarzyło przez ten czas. Otóż, jak widzicie, usunąłem wszystkie rośliny, co były na tej stronie. No to postawiłem, ale usunąłem wszystkie, bo tu nie było tych roślin. Tu były truskawki, blueberries, ale usunąłem to wszystko. To wszystko usunąłem. Tutaj też usunąłem chyba tutaj trochę. Nie wiem, czy tu usuwałem coś. Tak, chyba tak. Przeniosłem dużo roślin. Przeniosłem dużo roślin w inne miejsca. Bo przenosiłem je właśnie. Jest nowy seed shop, zobaczmy, co jest w seed shopie jak najszybciej. W ogóle doszły Sugar Apple, także ja chcę go zdobyć. Pumpkin jest, nie bierzemy pumpkina, bo nie opłaca mi się póki co. I event z pszczołą jest świetny. O właśnie, za 2 minuty dostaniemy, co my tam, o kurde, poczekaj, poczekaj. Dostaniemy takie coś jak, bo spójrzcie, jak sobie wejdziecie w Queen Bee, nasza Queen Bee, pszczoła, nasza królowa pszczół, jest takie coś jak Bee Egg. Teraz nie jest na sprzedaż, bo ja akurat ją kupiłem tego egga i można z tego dostać Bee, Honey Bee, Beer Bee, Petal Bee albo Queen Bee, czyli właśnie tą królową, ona jest najmocniejsza, ale na nią jest 1%. Ja już otwierałem raz tego egga i mam Honey Bee, tą miodową. Ona robi to na przykład, że nawet jak nie ma tego, bo jak jest ten event, to rośliny zamieniają się w takie miodowe właśnie. Ale nie ma tego eventu. A teraz mi się roślina zamieniła. Nie ma tego eventu, bo będzie za 33 minuty. A teraz mi się już roślina zamieniła. Jak to? Bo właśnie z egga, takiego właśnie, dropnąłem tą właśnie pszczołę miodową i właśnie ona mi zamieniała czasami właśnie na rośliny miodowe. A teraz jest takie coś, tutaj dodali takie coś, że można craftować, czyli tworzyć jakbyście wiedzieli, w Minecraft można tworzyć w craftingu, w crafting table można tworzyć właśnie jakieś rzeczy, to tu można łączyć jakieś rzeczy i właśnie wytwarzać jakieś nowe rośliny i tak dalej. Natomiast ja z użyciem użyłem tak, użyłem tego egga, czekajcie, z czego ja tam użyłem, co ja tam dałem?
Nie, zaraz zobaczycie. Użyłem tego egga i czego, miodu i czegoś tam jeszcze. Chyba. I właśnie będę miał anti-bee egg, czyli taki czerwone, w czerwone paski, nie żółte. Zaraz zobaczycie sami, bo za 5, 4, 3, 2, nie wiem, czy to jest to chyba tak. Nie, to nie! To nie jest to! O Boże, tu jest ten egg, przepraszam was, tu jest ten egg. No to jeszcze trochę poczekam. To jest Manuka Flower, możemy poczekać, możemy jej nie używać jeszcze, bo możemy z niej zrobić to. Tylko nie wiem, czy ja chcę. Nie, wiecie co? Zużyjemy sobie ją. Nasz Manuka Flower, zobaczymy, co to jest. O, tu jest nasza pszczółka miodowa, która właśnie nam... Tylko ona, dobra, ma trochę, jest trochę najedzona. Tutaj mamy naszego Beanstalk, to jest nowa właśnie nasza roślina, wysoka bardzo. Mamy mango, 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 tak, mamy mango, moi drodzy, dwa drzewa mango. Także jest dobrze. I zobaczcie to, zobaczcie to, my sobie zbierzemy trochę mango i kokonatów i trochę zbierzemy sobie stąd rzeczy, co nie? Zbierzemy sobie stąd trochę rzeczy, co nie wiem, tak? Zbierzemy sobie Pink Lily, właśnie mamy Pink Lily, mamy lila, mamy róże i mamy Foxglove i Succulent. Mamy jeszcze miętę tam i tak dalej. Ale tu widzicie, usunęliśmy. Weźmiemy sobie trochę dragon fruitów może. Weźmy sobie trochę dragon fruitów, dobra, nie. To możemy sobie wziąć tutaj właśnie jeszcze trochę lili. O, dobra. I mamy taki ekwipunek, co nie? Mamy trochę w ekwipunku rzeczy. Idziemy sell i zobaczymy, za ile sprzedam mój ekwipunek. Ile mój ekwipunek jest warty? No właśnie. 2 miliony 816, 12 czy tam 16 tysięcy. No właśnie, i to widzicie, właśnie dzięki tym roślinom właśnie zdobywamy takie sumy, jeśli zbierzemy wszystko, a to nie wyrasta nawet szybko, powiem tak. Musimy na pewno, o, to jest takie małe, to jest na chwilę? To jest na raz? Chociaż nie, nektarynka nie jest na raz, a jest dużo. Bo nektarynka faktycznie. No tutaj z nektarynką się nie zgodzę, ale to jest na raz? Jeśli tak, to normalnie się zdenerwuję. Dobra, trudno. Ale może za dużo się, może dużo się sprzedaje. Zobaczymy. Gear Shop, żeby szybciej podrosła. Może będzie jakieś... O, mamy jeszcze sekundę ostatnie, żeby się zresetował. Dobrze. O, Pet Shop jeszcze się zresetował.
Jest Basic Sprinkler, ale dobra, trudno, bierzemy, dobra, bierzemy seeds. Dobra, zobaczmy, co jest w sklepie. O Boże, znowu mi powiadomieniami normalnie. O dobra, mam nadzieję, o trzy kaktus. Co, kaktusów nie bierzemy, kaktusów nie bierzemy. Ja bym chciał te kwaśne jabłko. Albo Ember Lily, bo to już mamy, to za 10 milionów. Ember Lily, z tego co pamiętam, mój kolega ostatnio kupował. Ember Lily jest za, o matko, około, może być około 14-15 milionów. Ja mam 12,5, ale widzicie, jak to szybko leci. Także około 14-15 milionów. A to? Nie wiem, za ile to może być. Kurde, nie wiem. Nie wiem, za ile to może być. Dobra, dowiemy się najwyżej, jak będzie. Jesteśmy na prywatnym serwerze, zaraz może dołączymy na publiczny serwer. Jak widzicie, tutaj naprawdę mamy bardzo, bardzo ładnie nasze. Właśnie, tutaj jeszcze u tej pszczółki naszej można kupować takie ozdoby, jak takie coś, takie właśnie miodowe te. Może, ja kupiłem taką ławkę, a tam jeszcze w kosmetykach, tam przy Gear Shopie są takie właśnie kosmetyki i można sobie usiąść <laughs> tak śmiesznie. Jakby ktoś nie wiedział, to nie leci do ekwipunku, bo ja to szukałem tego w ekwipunku. Pamiętacie na poprzednim odcinku z tej gry? Szukaliśmy i że oskamowali nas, ale to jest tu. I tu macie wszystkie te. I to jest właśnie to. Dobrze, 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 dobrze. Sprawdźmy sobie, nie wiem, możemy sobie. Mam jeden honey. Możemy coś kupić za 1 milion? A co my tu w ogóle mamy? Nie mamy białego. Mamy dwa flower seed packi, trzy lawendy. Lawendy są na raz. Nektar shade też, seed też jest na raz. To wyrośnie i zbierzecie, to już nie macie więcej. To jest za 25, to właśnie jest drzewko takie małe i tam rosną nektarynki, no. To jest dobre. Dobrze, wejdźmy na publiczny serwer, że tak powiem. Możemy wejść sobie na publiczny serwer. Czekajcie, dobra, wchodzimy sobie na publiczny serwer. Dobra. Wchodzimy na publiczny serwer i okej, jesteśmy na publiku. Jezu, jacy tu są ludzie. Czekaj. No kurde. Jeszcze raz musimy wejść. Dobra, teraz wchodzimy. Dobra. Jesteśmy. Mało ludzi tu jest.
Dobra, jesteśmy na publiku i mamy... To jeszcze nam nie wyrosło. O! No to jest jeden kwiat, naprawdę? Za ile chociaż się sprzedaje? Powiedz mi chociaż, że... Jestem trochę smutny, no ale dobra. Za ile chociaż to się sprzedaje? Szlag mnie trafi. Szlag mnie trafi. Jak ja mam jedną, jak ja mam kilkaset, jak ja wszystkie te lile, które tu widzicie, one się sprzedają jedna za więcej, za o wiele więcej. A to kurde musiałem craftować. Pomocy. No widzicie to? Mogłem dandeliona, ale to też chyba jest na raz. To i tak też chyba by było na raz. Potrzebujemy jeszcze do tego bambusy nawet. Do Lumiry potrzebujemy tak. Flower Seed Pack 40 milionów i te. Do tego Pink Lily, Purple da... O Boże. To by można było zrobić. To się da zrobić tutaj, widzicie? Znaczy da się, wszystko da się, ale... A tutaj jest kwiat, tu są tylko kwiaty. Daffodil, Dandelion, 40 miodu, krokus, daffodil. Ej, to się da zrobić, a to jest bardzo fajne. Ale tu chyba nie ma pojedynków. Tu w ogóle są... O Boże, tu jeszcze się robi to. Dobra, nieważne. No jestem trochę zniesmaczony, ale dobra. No dobra, trudno. Polecam wam itemek w Gear Shopie. Jest taki itemek za 30 milionów. Działa on tak, że klikniecie sobie w to drzewo na przykład i zbierze wam wszystkie rośliny, które są na tym drzewie. Na przykład ja tam ciężko mi jest zebrać. Kliknę sobie na to drzewo, wybiorę sobie to drzewo i wszystkie te one się zbiorą do mojego ekwipunku. To jest akurat dobre. Nie testowałem, czy komuś mogę to zabrać, ale chyba nie. Dobra, sprzedałem mój ekwipunek. Dobrze. Jak widzicie tutaj jest nowy seed shop, że tu skacze tak. Może coś jest mocnego. Orange tulipy. Nic nie ma. Co on tak skacze, bo orange tulipy są? Weźmiemy, bo ja chcę stworzyć, moi drodzy, nie pamiętam co to było, czekajcie. Ja chcę stworzyć takie coś jak, zaraz wam to powiem, weźmiemy sobie do pszczółki Queen Bee.
I want to try honey. Dobra. O nie, to nie, nie tu, sorry, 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 nie tu, nie tu, nie tu. Tu. Ja chcę zrobić tego dandeliona. Tego, tu. Tylko potrzebujemy tego. Znowu potrzebujemy do tego daffodil, orange tulipy i 6 miodu. Czyli potrzebujemy razem, żeby zrobić dandeliona, w sumie można to złożyć. Potrzebujemy 20, musimy mieć 26 miodu. Musimy mieć orange tulipa, daffodil seed. I z tego dostaniemy tego seeda do tego kwiata. Musimy tego kwiata i 20 miodu i dwa bambusy. Zaraz się to zrobi. Okej, czyli daffodile muszą być. Możemy sobie posadzić 9 orange tulipów, ale nie 10, bo potrzebujemy jednego. Jeden, mamy jednego. Dobra, mamy jednego orange tulipa, zbieramy sobie te pozostałe. Dobra, mamy wszystkie pozostałe, idziemy sprzedać sobie, sprzedamy je. Same orange tulipy mam chyba, z tego co widzę. No, nawet spoko. <laughs> Dobra. O, to jest głupie, dobra. Trzeba, okej, co my tu mamy? Ej, mamy te z tego eventu. Ej, nie gadaj, że mamy złotego eggplanta. Co jest? Ile za to? Ile za złotego eggplanta? O, mam polino, okej. Złoty eggplant. On za duży. No, 107, no, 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 on to tak. On jeszcze jest spoko. A jeden taki eggplant? Za ile w ogóle? Bo tego nie sprawdzałem. 8000. Tak, ale tak samo jak Lilia będzie złota, to potrafi 500 milionów. O Boże, 500 tysięcy się sprzedawać. Około może nawet. 26, dobra. Ej, ale... Ej, chłopy tu mają disco disco. Chłopy tu mają disco, you say party, disco, disco, party, party. Party tu mają. Ej, mają zwykłego bambusa, to może mi da. To chyba nie musi być zwykły bambus, nie wiem. Naprawdę nie wiem, czy to musi być zwykły bambus. Może... Nie mam bladego pojęcia, naprawdę. Dobra, bo my tak krążymy w kółko, <laughs> co to jest? Ile to ma? No tak, bo to jest dobry ogród, to ma polubienia, żeby... O matko! Chłop ma tyle tych kokosów, takich z tego eventu. Jasne, gwint.
Trzymajcie mnie. Za 21 minut będzie ten. Będzie event. Także jestem ciekawy. Jestem ciekawy mega tego eventu. Okej. Kurde, jeszcze godzinę i 33. Ej, wiecie co? Mam ochotę zrobić tak, że teraz właśnie nagrywam ten odcinek o 11:41, tak wcześnie znowu. No dobrze, nagrywam ten odcinek teraz. A potem będę chciał nagrać kolejny odcinek od razu po tym z innej gry na Roblox. Tylko od razu. No zrobię to. Nie wiem, kiedy to wstawię, nie wiem, kiedy to wstawię i zmontuję, ale dobra. Nie wiem, kiedy to zmontuję na YouTube, ale dobra, zobaczymy. Seed Shop. Kurde, daffodile. No to czemu nic nie ma w tym sklepie? O matko, no trudno. Trudno, trudno. Można zrobić... Dobra, garden. Możemy sobie kupić. No Boże, nie, wyciszyłem telefon. Sorry, nie wyciszyłem go. Dobra, wyciszyłem już. Żeby nam nie przeszkadzał. I 50%. Dobra, może dam na koniec Basic Sprinkler. O, ile kokosów? Czy to jest kokos? Tak. Muszę zdobyć tego kokosa tam na końcu. Tylko to będzie cięższe wyzwanie. Dobra, trudno. Na razie zbiorę te wszystkie. Mam kokos, coconut seed. Nie no, po prostu kolejnego <laughs> kokosa. Co ja będę z tymi kokosami robił? Co ja mam z nimi zrobić? Przecież ich jest za dużo. Jeszcze dojdą kokosy. Nie, no nie wyobrażam sobie tego, gdyby miały dojść do kokosów. Tu mamy jakąś pałkę taką. Jakkolwiek to jest, to wygląda, jakby to było gorące, a to jest zimno. Taka para leci, jakby to miało mieć miliard stopni. SL i zobaczymy, okej, mamy trochę tego.
Co? Ej, czemu nie sprzedaję? Dobra. Jeszcze tego kokonuta nie sprzedałem. Sell my inventory. Tak, zwykły kokonut. Prawie 1000 nas, ale czego można spodziewać się od zwykłego kokonata? Nie no, ale ten ogród naprawdę. <laughs> Chłop ma beanstalka. Okej. Jeszcze nam coś tam musi wyrosnąć na tym. Pójdźmy do kosmetyków, może coś tu kupimy. Za ile jest w ogóle reset? Musimy sprawdzić, bo Gear Shop jest chyba zawsze wtedy, kiedy jest shop zwykłe, także 2 minuty jeszcze. Wezmę konewkę. Nic więcej nie ma. Dobra, Basic Sprinklerów już nie biorę, bo mam już. Co mogłem wziąć? Nic mi się tu nie podoba mi się aż tak tu. Jeszcze nic nie bierzemy, bo. O, Sprinkler. Piękne. Piękne tabliczki. Ej, może w Bed Wars? Nie wiem. Zobaczymy. Chciałbym z Roblox nagrać odcinek, albo ze Stumble. Było już ze Stumble Guys, bo ja nawet nie pamiętam, czy wstawiłem film ze Stumble Guys, ale chyba tak. Chyba tak. Dobra, musimy podlać naszego Beanstalka, bo on się nie chce no, tutaj zrobić. Mocno musimy go podlać, żeby nam się to zrobił już cały. 80 razy, jasny gwint. No teraz to już, dobra, już wyrasta, już wyrasta, już wyrasta. Już są liście. Już są kończyny. 79%. No to jeszcze trochę. Jeszcze 81%, także sobie chwilę poczekamy, trochę sobie poczekamy, także moi drodzy, jeśli chcecie więcej Grow a Garden, to piszcie oczywiście mi w komentarzach. My sobie tutaj możemy na koniec postawimy Basic Sprinklery, żeby coś tu porobiły nam. Na koniec sobie sprzedamy wszystko i postawimy Basic Sprinkler. Jezu, ta ona tu lata, lata i lata. A właśnie, czy są najedzone nasze oj, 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 zwierzaczki.
Co mógłbym jej dać? Mógłbym dać tego. Dragon Fruit. Bo one się Dragon Fruitami najedzą. Seed Shop jest, także idziemy zaraz zobaczyć. Dawaj mi to, czemu to rośniesz? Czy co? Nie wiem. Ale dobra, dam chociaż temu Jerzykowi naszemu feed. Ja muszę mieć tego. Tylko eggplant, eggplantem. Eggplantem się naje. No jedz tego eggplanta. Nie! Co jest? Co oni mogą zjeść? Dobra, już lepiej. Jeszcze eggplanta ci jednego. Dobra, może. Przeżyję. Nie wiem, co innego też. Dobra, moi drodzy, będziemy kończyć ten odcinek dzisiejszy, dlatego chciałbym właśnie zebrać, wszystko sprzedać. Jeszcze na koniec. Honorowa sprzedaż jeszcze będzie. A to zaraz powinno wyrosnąć, to też sobie zbierzemy, tylko najpierw musimy sobie <clears throat> zebrać to wszystko. Dobra. Bierzemy sobie mango. Dobra, zbierzemy sobie jeszcze kokonuty jakieś. No, kokonuty nie. Dragon fruita na pewno. Albo eggplanta jeszcze. Durian sobie możemy zebrać. Dragon fruit. To nie wyrasta. Dobra. I jeszcze to nie wyrosło, matka. Jak to już powyrastały nowe te rzeczy. Mamy fox. Ej, pada deszcz. Niemożliwe. Dzisiaj ma być... No, to tutaj pada. No, sorry. Dzisiaj ma być 29 stopni, 30. Także naprawdę mocno ma być dziś. Dobra, idziemy sprzedać, moi drodzy. Same inwentory. Dobra, może być. Stawiamy basic sprinklera i wychodzimy jeszcze gdzieś, możemy jednego przy mango możemy jednego sobie postawić, spoko. Dobra, moi drodzy. Tym akcentem chciałbym zakończyć dzisiejszy film. Niestety nie udało nam się poczekać do Beanstalk. Niestety nie udało nam się doczekać Ega, ale w następnym odcinku prawdopodobnie Ega zobaczycie. Także trzymajcie się, widzowie, i do zobaczonka. Cześć!